Witam się dzisiaj, można powiedzieć, na zewnątrz. Tutaj jestem właśnie w szklarni. Mam nadzieję, że dacie radę dobrze widzieć. Przed chwilą e, przyszłam. Zobaczcie, schodzą mi tutaj rzodkiewki. Trzy rządki rzodkiewek. Tam pod samym tym była sałata, ale coś nic nie widać. Tutaj takie cebulki, które powyrastały, sobie je posadziłam. Też tu wsadziłam te moje bida z nędzą sałatę. Zobaczymy, co to z tego będzie. Może ona będzie żyć. Taka bidulka. Tutaj też jest rzodkiewka. Tutaj powsadzałam sobie, jak widać, cebulki na szczypiorek tam pod oknem. To jest cebula, ale jeszcze nic nie tego. I rządek sobie posiałam koperku. Tutaj się grzeją w wiaderkach wody. Zawsze sobie nalewam, żeby była ciepła woda. Tutaj tak sobie oznaczyłam, to tutaj widać. Cebulki wyrastają. O. Tutaj po drugiej stronie mam, o, jeszcze nie podlałam, seler z tamtego roku, naciowy. Tutaj stoi ta moja nieszczęsna sałata, wyniosłam ją. Nie wiem, czy ona będzie żyć, czy nie. Tutaj są selerki, to one się mają nawet bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście bałagan, tutaj drzewka posadziłam, bo one już wypuszczały, trzeba będzie je wsadzić do ziemi i tam mam już, widzicie, przygotowane palety wysiewowe. W te palety wysiewowe po świętach będę siała cukinie, arbuzy, kapustę, takie rzeczy, to zobaczycie. I pokażę Wam dzisiaj. Mąż zrobił mi inspekt, w którym będę trzymała te moje, wyniosę roślinki te z kuchni, bo mają brak światła, bidulki. Zaraz przejdziemy tam, wszystko Wam pokażę. I inspekt wygląda w ten sposób. Ja już jedną szybę zdjęłam, jest dosyć dużych rozmiarów, widzicie. Tutaj też idzie szyba. Ja sobie przyniosłam takie podkłady, zniszczone podkłady już po panelu, to sobie to wyłożę. Tutaj spód I poprzynoszę rośliny. Oczywiście na noc będę nakrywała jeszcze agrowłókniną po wierzchu, żeby zimno tutaj nie weszło. Ja się zaraz biorę za pracę. Wykładam tym, żeby od ziemi coś tutaj nie złapało. Pokażę Wam już po wyłożeniu. I już cały dół wyłożyłam tymi podkładami. Chciał mi trochę wiatr porwać te podkłady. Fruwały mi. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak trochę na zakładkę jeden, na drugi. Jak się tutaj postawi roślinki, to to się ułoży. W środku tutaj wyjęta na razie jest szyba. Ja za chwilę będę wynosić te moje rośliny, a później po całości na noc będę po prostu zakrywać agrowłókniną, bo jak widzicie, tutaj troszkę jednak jakieś szczeliny są. I zobaczymy, jak będą rosły te tutaj, a jak będą te w domu. A ja idę po rośliny, widzimy się później, jak już rośliny przynoszę. I powiem Wam troszkę, żeby się nachodziła. Wszystkie rośliny już te, co były w kuchni, przyniosłam. Z tymi pomidorami w pokoju, co one mają dobre światło, nie będę jeszcze ryzykować. Widzicie, one są tam w środku, troszkę papryk, seler, por i jakieś takie biedniejsze pomidory, które później były rozsadzone. Zobaczymy, czy one po prostu dadzą, dadzą radę. Widać mój cień. Tutaj sobie przyniosłam takie dechy po jednej i po drugiej stronie i będę przykrywała włókniną i tymi deskami po boku przykładała, żeby mi nie zwiało. Tak samo po tej stronie. I będę nakrywać na noc i przygniatać po bokach tę włókninę tym, tymi ciężkimi dechami. I tak to wygląda. A tutaj o, wyszły już dwa pierwsze tulipany z tych, co je sadziłam. Zobaczcie, jak tutaj sucho. W tych resztę pozostałych na razie nic nie widać. No chyba po tamtej stronie chyba jeszcze gdzieś coś, zaraz zobaczymy. O, tutaj widać, wychodzi i tutaj wychodzi. Tulipan już zaczynają właśnie te tulipany wychodzić. Tutaj jeszcze się nic nie dzieje, ani tam. O, tak to jeszcze tulipany.
Tutaj chyba coś wychodzi, nie wiem.